Music Box. Działanie mega proste, lecz nie dla wszystkich dobrze znane. Dzięki pozytywce możemy odnaleźć pokój ducha, zrobić mu zdjęcie, wywołać przeklęty atak, jak i zbić sanity o 75%, gdy tego potrzebujemy. Pozytywki nie da się użyć poza terenem śledztwa. Nie wykorzystamy jej też, gdy mamy 0 sanity, a używanie jej w pokoju ducha nie jest najlepszym pomysłem. Melodia trwa do 30 sekund. W tym czasie wszyscy w obrębie 3 metrów będą tracić 2,5% sanity na sekundę. Dodatkowo, jeżeli znajdujecie się 20 metrów od ducha, to będziecie słyszeć, jak śpiewa. Śpiew oczywiście wskaże wam drogę do jego pokoju, a gdy będziecie bliżej jak 5 metrów, to pokaże się on wam w formie eventu, którą będziecie mogli zrobić zdjęcie. Uważajcie jednak na dwie ważne rzeczy. Gdy duch dotrze do pozytywki, to wywoła przeklęty atak. To samo stanie się, gdy rzucimy pozytywką zamiast postawić ją na ziemię. Fajne do trollowania znajomych, ale ja tego nie mówiłem. To tyle na dziś, obserwujcie po więcej.